Lubuskie Centrum Informacyjne to jest Rozmowa Dnia, a dzisiaj mamy wyjątkowych gości. Jest z nami Magdalena Szpunar, profesorka Uniwersytetu Śląskiego, doktor habilitowana nauk społecznych w zakresie socjologii, poetka
Dzień dobry Państwu.
oraz dr Paweł Zapeński, doktor nauk społecznych, pedagog, nauczyciel, wychowawca, dyrektor Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Zielonej Górze.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Mamy dziś wyjątkowych gości, ponieważ okazja jest wyjątkowa. Jesteśmy tuż przed rozpoczęciem konferencji Uczeń ukraiński w polskiej szkole. To jest podsumowanie działań Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli związane właśnie z tym tematem, ale też przy okazji prezentacja, myślę, że bardzo ważnej rzeczy, o której zaraz porozmawiamy, czyli zbioru wierszy i materiałów dydaktycznych właśnie do pracy z uczniami z Polski, z Ukrainy o tematach wojennych. Skąd w ogóle pomysł na coś takiego?
Pomysł wyszedł od pana dyrektora Pawła Zapeńskiego, który skontaktował się ze mną, opowiadając mi o tej idei, która natychmiast wydała mi się tak ważna i tak potrzebna, że ta praca nad tą książką była dla mnie przynajmniej osobiście takim głębokim i ważnym doświadczeniem. Udało nam się, myślę, przygotować coś, co rzeczywiście spotkało się, a tak jak pani zauważyła, właściwie prezentacja tego projektu, tej monografii dopiero przed nami. Dzisiaj o godzinie 10 będziemy prezentować tą naszą publikację, ale ona już zaistniała w sieci. Zawiesiliśmy PDF-a do pobrania tej książki, również Państwa zachęcam, ponieważ jest ona w wolnym dostępie, więc każdy zainteresowany nauczyciel, rodzic, uczeń może ją sobie pobrać, może zapoznać się z wierszami, które ja i pan dyrektor Paweł Zapeński zamieściliśmy w tej publikacji, ale także wiersze zostały przetłumaczone na język ukraiński. Właśnie po to, żeby nie tylko Polacy, ale także Ukraińcy mieli możliwość zobaczenia, w jaki sposób my, ich sąsiedzi, postrzegamy wojnę. I trzecia noga, powiedziałabym, tego projektu, czyli materiały metodyczne, które mają ułatwić nauczycielom języka polskiego, historii, wiedzy o społeczeństwie, rozmowę o traumie wojennych, o czasami ekstremalnie trudnych doświadczeniach dzieci, które trafiają do polskich szkół, funkcjonują w szkolnych środowiskach.
I czasami spotykają się z absolutnym niezrozumieniem. Ich doświadczenia, które wydają się oczywiste, bo tak jak powiedziałam, związane są z ekstremalnie trudnymi doświadczeniami wojennymi, a dotykają najbardziej kruchych istot, czyli dotykają dzieci, młodzieży. I myślę po tych pierwszych głosach, które otrzymałam od osób, które już zapoznały się z tą publikacją, najczęściej to, co słyszę, o czym czytam, że to jest bardzo ważne, bardzo potrzebne i bardzo się cieszę, że ta publikacja spotkała się z takim zainteresowaniem, bo dokładnie nam o to chodziło, żeby to była żywa książka, żeby to była książka, która jest czytana, tak jest, która inspiruje do rozmów, która oczywiście opowiada o trudnych doświadczeniach, ale myślę, że też może stanowić taki punkt wyjścia do tego, co nas łączy, a nie to, co nas dzieli.
Jest inspiracją.
I bardzo za to zaproszenie panu dyrektorowi dziękuję. I mam nadzieję, że tak jak powiedziałam, ta książka rzeczywiście będzie żywa, będzie taką inspiracją do refleksji, do rozmów, do spotykania się i do opowiadania o tym, co trudne.
Pomysłodawca książki.
My bardzo długo myśleliśmy też nad tytułem, jak zatytułować tę książkę. I to jest taka wspólna koncepcja, żeby ten tytuł to był Za blisko, za daleko, bo rzeczywiście żyjemy obok ludzi, którzy być może doświadczyli wojny, którzy do nas przyjechali, którzy są migrantami, którzy są uchodźcami wojennymi. I oni są bardzo blisko nas, a jednocześnie te kwestie wojny już się opatrzyły.
Mhm.
Pamiętam rok 2022 i wtedy to rzeczywiście to zaangażowanie społeczeństwa było ogromne, empatia ogromna, taka Himalaje empatii. No dzisiaj już tak naprawdę środki masowego przekazu sprawiły, że jesteśmy na tę wojnę zaszczepieni. Widzimy obrazy, tak, widzimy obrazy blokowisk, które są zdewastowane i już nie robi to na nas takiego dużego wrażenia.
Uodporniliśmy się.
A poezja zawsze robi wrażenie. Poezja jest zawsze mocna, jest zawsze takim środkiem przekazu i myślę, że należy mówić w bardzo różny sposób o tej wojnie. Tutaj akurat mieliśmy taki pomysł, żeby to zrobić w sposób poetycki, ale też w Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli z inną profesorką, z panią Mirosławą Nowak-Dziemianowicz, napisaliśmy bajkowisko, czyli bajki dla dzieci, które również podnoszą temat wojny i pozwalają oswoić tę wojnę uczniom polskim. Myślę, że to jest bardzo istotne.
W szkołach podstawowych i ponadpodstawowych przerabia się temat II wojny światowej. Dzieci czytają różnego rodzaju i młodzież poezję, twórczość z tym związaną, ale tutaj właśnie, jeśli ten problem nadal istnieje, cały czas jest, tak jak pan dyrektor powiedział, blisko, tuż obok, to tym bardziej robi to wrażenie, że ta wojna to nie jest tylko coś, co dotyczyło przeszłości, ale jest obecna tu i teraz.
I to jest bardzo dobry pomysł, żeby Na przykład zamiast jakiegoś wiersza o II wojnie światowej wybrać również wiersz na lekcji języka polskiego, taki współczesny wiersz dotyczący wojny na Ukrainie, bo przecież ona jest, odbywa się i jest bliska pokoleniom dzieci i młodzieży, które obecnie uczą się w polskich szkołach. Można je też porównywać. Dlatego też nauczycielki polskich szkół napisały propozycje scenariuszy zajęć takich lekcji. My na tym nie poprzestajemy, bo już niedługo będziemy te wiersze również nagrywać, będą czytali te wiersze uczniowie, uczennice, być może nauczyciele, nauczycielki, być może aktorzy, ale też chcemy nagrać dla nauczycieli dwie propozycje lekcji, żeby zobaczyli, jak taką lekcję wzorcową, wspaniałą można z młodzieżą przeprowadzić.
Bo to nie jest tylko i wyłącznie, to nie są scenariusze dla dzieci z Ukrainy. To są lekcje dla wszystkich tak naprawdę, to jest pomoc dla nauczycieli. Jakim językiem w ogóle mówić o wojnie?
Bardzo trudne pytanie, ale myślę, że rozwinę ten wątek, który zasygnalizował pan dr Paweł Zapeński. Proszę zwrócić uwagę, mamy w tej chwili już właściwie całe tony literatury wojennej dotyczącej rozmaitych wojen, które w tej chwili się toczą, nie tylko w Ukrainie. Ale myślę, że bardzo ważna jest tutaj bardzo krótka, lapidarna forma wiersza, który czasami właśnie poprzez to, że stosuje określone metafory czy rozmaite środki wyrazu, powoduje, że nie trzeba czytać opasłych opracowań, które ten problem często bardzo dogłębnie analizują, ale umówmy się, że młode pokolenia to są pokolenia skrótowości. Niechętnie sięgają po rozbudowane formy, nie mają na to czasu, często właśnie poprzez to, że wiele godzin spędzają w internecie, przyzwyczajeni są do bardzo krótkich form. I dla mnie jest ogromną radością przeczytać, kiedy młody człowiek mówi mi, te wiersze do mnie trafiają. Te wiersze powodują taką klatkę stop, zatrzymanie się na chwilę nad tym, czego doświadcza być może mój kolega, koleżanka z klasy szkolnej. I dzisiaj ja bardziej rozumiem, dlaczego na przykład on czy ona zachowuje się w taki, a nie inny sposób. I myślę, że właśnie operowanie tą lapidarną formą, a jednocześnie przecież tak bardzo głęboką, bo każdy z nas może wiersze zinterpretować na swój indywidualny, właściwy sobie sposób, bo zawsze to filtrujemy poprzez nasze własne klisze, własne matryce, własne doświadczenia.
Skrótem.
To myślę, że jest ogromną siłą tego, co przygotowaliśmy, bo tutaj ta krótka forma jednocześnie powoduje takie, myślę, że może przynajmniej powodować takie zatrzymanie, refleksję, a jednocześnie rozumienie dla tego, co jest bardzo często dla dzieci czy dla młodzieży, no mimo wszystko abstrakcją, jest niezrozumiałe, bo oglądanie nawet obrazów wojennych, które, umówmy się, bywają dojmujące, ale prosty mechanizm psychologiczny desentyzacji, czyli odwrażliwiamy się po pewnym czasie na to, co Na początku wydaje nam się ekstremalnie trudne. No, dzisiaj już słyszymy, może byście pojechali stąd, już za długo pomagamy. Dzisiaj na przykład wiemy, że od początku wybuchu wojny w Ukrainie o 30% właściwie spadły te pozytywne emocje, uczucia, postawy względem Ukraińców. Na początku, jak rzeczywiście pan dyrektor zauważył, ja mam takie wrażenie, że właściwie każdy Polak, tak, miał chęć i ochotę, żeby pomóc.
Tak, wszyscy chcieliśmy pomóc.
Dzisiaj trochę już jest to, co nazywamy w psychologii zmęczeniem współczuciem, czyli trochę za długo, być może trochę już powinniście wrócić do siebie, a wojna cały czas trwa i nie jest inna.
Ale ta wojna cały czas trwa.
Nawet powiedziałabym, że dzisiaj jest zdecydowanie trudniej, bo to już jest kilka dobrych lat. Jeżeli to jest życie z wojną w tle, które często, tak jak mówię, dotyka także dzieci, tak?
To już jest życie z wojną w tle, tak nam.
Dla których właściwie często całe życie albo pół życia jest wypełnione koszmarem wojennym.
O tym będzie mowa na dzisiejszej konferencji.
I o tym, i o wielu innych kwestiach związanych z relacjami polsko-ukraińskimi, uczniem ukraińskim w polskiej szkole. Ale my też chcemy powiedzieć o czymś bardzo ważnym, że tę książkę chcemy pokazać jako też taki przykład możliwej współpracy. Pani profesor jest z Krakowa, a jednak udało się wspólnie taką książkę stworzyć, książeczkę stworzyć. Udało się porozmawiać, pani profesor do nas do Zielonej Góry tutaj przyjeżdża. To jest być może za blisko, za daleko. To jest też taki przekaz dla nauczycieli, dla uczniów, że można działać wspólnie. Zazwyczaj takie zbiorki poetyckie wydaje się pod jednym nazwiskiem, ponieważ ludzie chcą mieć swój zbiorek, chcą po prostu chwalić się tym.
Mhm.
My zrobiliśmy to wspólnie, zrobiliśmy to razem i tak można robić wiele rzeczy. To jest taki przekaz właśnie dla polskich uczniów, dla lubuskich uczniów, dla zielonogórskich uczniów, dla zielonogórskich nauczycieli. Róbcie dużo rzeczy wspólnie. Taka wspólnota interesów pozwala uniknąć wojen po prostu.
Na tej konferencji będą też obecni dyrektorzy z szkół ukraińskich.
Tak, przyjeżdżają do nas dyrektorzy z Iwano-Frankiwska, z takiego miasta partnerskiego Nowej Soli, bo konferencja jest takim pomysłem na współpracę Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli i Liceum Ogólnokształcącego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Przyjeżdżają do nas, podpiszemy umowę o współpracy. Będziemy chcieli również robić coś wspólnie na rzecz ukraińskich uczniów uczących się w polskich szkołach, zielonogórskich szkołach. Ostatnio Centrum Edukacji Obywatelskiej wydało takie bardzo ciekawe badania dotyczące dzieci obcokrajowców uczących się w polskich szkołach. I tutaj ciekawostka i rzecz niezwykle dojmująca. Jesteśmy po województwie dolnośląskim, my jako lubuskie, z największym odsetkiem uczniów obcokrajowców w klasach. W Zielonej Górze to już co 14. uczeń jest uczniem z innego kraju, szczególnie z Ukrainy, głównie z Ukrainy, więc ta szkoła się zmienia. Gdybyśmy popatrzyli wstecz i obudzili się w roku 90, 92, 95, to tak naprawdę polska szkoła była jednorodna. To była szkoła dla Polaków głównie. Dzisiaj to się zmienia, to są bardzo liczne wyzwania stawiane przed nauczycielami, przed dyrektorami szkół, bo muszą sobie z tą zmianą poradzić, a to jest zmiana taka naprawdę nagła. Zanim zdążyliśmy się przygotować do tego, że będziemy mieli, jak mówi pani profesor Dziemianowicz, innego, obcego w polskiej szkole, no to już ta zmiana zaistniała i musieliśmy sobie z nią poradzić.
A to odzwierciedlenie powinno być wszędzie, także w tej programie nauczania, w lekturach.
Tak, jest to bardzo istotne, żeby poznawać swoją kulturę, swoją tożsamość. Tak naprawdę wszystko oddaje tytuł naszego zbiorku, ponieważ wydaje się, że 70% leksyki naszych języków to są takie same wyrazy, a jednak czasami się nie rozumiemy, że te nasze kultury są bardzo do siebie podobne, a jednak są różne, jednak w kulturze są różnice polskiej i ukraińskiej. Warto po prostu się o tym dowiadywać, poznawać, tworzyć jakby nową rzeczywistość, bo w takiej rzeczywistości istniejemy i będziemy istnieć. Świat się zmienia, staje się światem globalnym, staje się światem takim, w którym wszyscy musimy znaleźć swoje miejsce. Czasami nawet musimy się posunąć kawałeczek.
<laughs> Bo jesteśmy albo za blisko, albo za daleko. To zapytam jeszcze, czy taką odpowiedzią na te wszystkie postawione jakby pytania czy problemy jest, bo o tym też będzie Pani mówiła, empatia?
No myślę, że ona jest podstawowa. Od pewnego czasu już wiemy i są na ten temat badania naukowe, że empatię można trenować. Pojawia się właśnie taki termin trening empatii i myślę, że to, co przygotowaliśmy wspólnie z panem doktorem, może stanowić taką bazę. To, o czym pani bardzo pięknie powiedziała i słusznie, tak? Zmienia się rzeczywistość, a nauczyciele często nie mają materiałów, nie wiedzą, nad czym pracować. Nawet jeżeli operujemy na wierszach wojennych, to Baczyński dla wielu młodych ludzi jest trochę poetą abstrakcyjnym. My opisujemy to, co jest tu i teraz.
Każdy z nas, i pan doktor, i ja, poruszamy się w innej estetyce, ale myślę, że to, co zawsze można odnaleźć w wierszach, to, co wiersze zazwyczaj indukują, to sięganie do takich najgłębszych pokładów, które my często gdzieś biegając w codzienności, zapracowani, zafrasowani różnymi codziennymi sprawunkami, nie bardzo mamy na to czasu, albo nawet jak się pojawia refleksja, to my ją natychmiast blokujemy, bo jesteśmy skupieni na zadaniach, na tym, żeby być efektywnym.
Na działaniu.
I myślę, że najpiękniejszym owocem, który może wynikać właśnie z tej publikacji, to jest to, jeśli właśnie nam się uda dokonać właśnie tej klatki stop, o której mówię, że jeśli nawet choć jeden uczeń uwrażliwi się, czy trochę inaczej spojrzy na swojego ukraińskiego kolegę, którego z różnych przyczyn, tak, każdy z nas jest inny, nie każdego osobowość, emocjonalność, temperament nam odpowiada, ale jeżeli wiemy, co każdego dnia ukraiński uczeń przynosi w tym swoim plecaczku, oprócz bardzo ważnych zeszytów, piórników, zadań do wykonania, analogicznie jak polski uczeń, który też przynosi różne doświadczenia z domów, czasami bardzo piękne, budujące, szlachetne, a czasami ekstremalnie trudne. Jeżeli de facto zrozumiemy, że jesteśmy tacy sami, jesteśmy do siebie podobni, też dźwigamy różne trudne ciężary, doświadczenia, bagaże, to myślę, że będzie nam ze sobą łatwiej rozmawiać, lepiej funkcjonować, bo tak jak powiedział pan dyrektor, no te środowiska szkolne już nie są homogeniczne. Już musimy sobie uświadomić, że czy dzieci z Ukrainy, czy dzieci z Niemiec, czy dzieci romskie będą i są pojawiały się w przestrzeni szkolnej, więc myślę, że właśnie będzie nam bardzo miło, jeśli nauczyciele w tej codzienności, w której często właśnie z różnych przyczyn nie mają czasu na to, żeby zagłębiać się, przygotowywać rozmaite materiały, a to jest trochę gotowiec. Jak to zrobić, od czego zacząć rozmowę, to bardzo myślę, że do tego zachęcamy. No i czekamy też na głosy i opinie, jak się Państwu z tą publikacją pracuje.
Gotowiec, ale jednocześnie ogromna inspiracja, żeby samemu szukać, porównywać, dobierać te materiały, rozmawiać z uczniami. Zachęcamy Państwa, książka jest dostępna, tak jak Państwo powiedzieli, między innymi na stronie Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli, także szczerze polecamy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
To była rozmowa dnia w studiu Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Do zobaczenia.